Cześć, witajcie, ja nazywam się Legvan. Halo, Stefol.
Ja jestem Stefol i nagrywam już od jakichś 2 minut.
Tak. Deploy screens? What the fuck is deploy screens?
What?
<gasps>
A ty się ustawiłeś?
Ustawiłem.
A, dobra, bo ja czekałem na ciebie.
What?
What?
Ale wypas.
Dobrze, to może słowo wstępu?
No.
Dla odmiany gramy w Shoguna, ale jest to na wypasie tryb gry, bo nie mamy gejowskich weteranów ani generałów i mieliśmy do wyboru rody, które dawały nam pewien pakiet jednostek oraz specjalizacji i musieliśmy sobie w nim wybierać. O.
I sobie zrobiliśmy armię.
Tak. Ja przyniosłem ród Otomo, który bardzo nie lubi shintoizmu oraz buddyzmu i sprowadził sobie chrześcijan na swoje ziemię, tak więc mam strzelców Terko, czyli portugalską piechotę. A ty masz?
A ja przyprowadziłem ze sobą klan Mori. O, tego słowa mi brakowało. Klan. Chciałem powiedzieć lud, ród. Klan Mori. Który ma fajną nazwę. Więc go <laughs> przyprowadziłem.
<laughs> I coś tam, coś tam.
I coś tam, coś tam. I są fajni. I wziąłem sobie armię i laguje, no.
I laguje.
Ja mam 10 klatek a poza tym sam sobie Shogun laguje. Co ty tu masz?
Wow.
Uuu!
Na bogatości.
Portugiz Terkos. Masz Terkosów.
Uuu, si senior.
Ty, oni mają portugalskie normalnie modele z wąsami.
No.
Wow.
Wyobraź sobie, że też masz te delce.
Wyobrażam sobie.
Co ty tu masz? Pewnie wziąłeś najeźdźców Wako, ja to wiem.
To wziąłem?
Najeźdźców Wako.
No, chodźcie Terkos, chodźcie.
I masz Tetsubo Warriors. O lol.
Loose formation! O, bardzo ładnie. Nie, to było, kurde, to było loose formation. Ale są lagi!
A nie ma już aż takich złych. Chociaż dalej są trochę. O, i masz historycznego generała.
Mam. Jest wypasiony.
Mori Motonari. Ciekawe, co takiego zrobił.
Coś tam w Mori pewnie. To, po, to, po, to. Spoko, lagi nie powstrzymają mnie przed zabiciem ciebie.
Pom, pom, pom. Ej, musimy mówić, jak gramy, wiesz? Tak to mniej więcej działa na YouTubie. Pom, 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 pom. Stefol! Grasz ze mną?
A, miałem wyciszony mikrofon.
Miałeś wyciszony mikrofon, jak śmiesznie.
<laughs> Tak śmiesznie. A, chciałem powiedzieć, że w tym momencie wjechałeś w moje włócznie za darmo, co było fajne.
Wiem, wiem. Lubię wierzyć w twoje włócznie, wiesz? Lubię twoją włócznię.
O.
<laughs> Herfu, derfu, derfu.
Herp derp.
I wiesz, co mi się nie podoba, jak mam dwa monitory? Że mogę wyjechać myszką na drugi ekran i wtedy może mi się Shogun dropnąć.
No. Nie da się tego w opcjach ustawić, żeby się nie dało?
Nie da się. Nie sprawdzałem, ale wiem, że się nie da.
Słabiutko.
Cześć, to moje włócznie.
Ej, miałeś nie patrzeć tam w momencie, kiedy coś tam robiłeś innego. Ale dobrze, że mi powiedziałeś, bo akurat nie patrzyłem. I cześć, tam też były moje włócznie, w sensie u mnie.
Wiem.
Tak.
Yeah, I know. I know that.
I'm sexy and I know it. Dobra, to wstępną wymianę mamy już za sobą.
To był koniec wymiany już.
No, to była, wiesz, taka wymiana uprzejmości przed bitwą.
<laughs> Tak. Teraz koniec, teraz możemy się bić.
<laughs> No to było te starcie harcowników tak zwane, tak?
O nie, znajdziesz moje ukryte jednostki.
O nie.
Oh, noes.
Co my tutaj mamy? Sword Dojo. Niech będzie. Sword? Sword?
Sword Dojo.
Sword? Sword Dojo?
Sword Dojo. <laughs> Jak już chcemy z fajnym akcentem.
Dojo?
Sword Dojo. Dojo.
A może Dojo?
Dojo?
Dojo? Albo Rojo?
Jo, jojo.
<laughs> Jojo, bye bye.
Maja się na mnie patrzy złym wzrokiem, jak mówię jojo.
Za każdym razem, jak nie mamy co mówić, zaczynamy pierdolić straszliwe głupoty.
<laughs> I dobrze.
<laughs> Trochę bez sensu. Co ty tutaj masz? Benkein's Blades! Z parasolkami nad głową. Dobrze, dużo ataku. Ej, to jest...
Z parasolkami tylko?
No mają parasolki nad głową, żeby im się główki nie przegrzały.
Gdzie oni są? A, tutaj. O.
No.
To są wyznawcy wielkiego grzyba po prostu.
Ile oni mają zasięgu?
Wyrąbaną ilość.
A, bo to są bohaterowie, lol.
Jak działa hold firm?
Jeszcze raz?
Jak działa hold firm umiejętność?
Nie mam pojęcia, no ale ci przeczytaj.
No właśnie się nie wyświetla nic. Czekaj, hold firm.
To naciśnij, zobacz, co się stanie.
A, dobra, widzę, okej. Widzę twoją kawalerię.
Nie, oni są niewidzialni, mają przeszkolenie Ninja Kisho i mogą sobie swobodnie szarżować, niewykryci.
Ale przetasowania dzikie. O. Pro gra.
Like a boss. Trzasną sobie IPM jak w StarCrafcie.
Co najmniej. Gdyby tylko gra jeszcze odpowiadała w miarę na to, co robię, to by było sympatyczne.
Nie, po co?
No, próbuję zaznaczyć jednostki na przykład. I mam z tym problem. Dość spory. Dobra, gdzie są ci panowie? Tu. I tu. Okej, superancko. Generał, chodź.
Our men are running from the battlefield.
Shameful display.
A w ogóle ciekawe, jakie mam umiejętności jako generał.
Like I give a fuck.
Jakieś zachęty. Wstań i walcz.
Mam stań walcz.
Też mam wstań i walcz.
No.
I się specjalnie nie chwalę tym.
A widzisz? Powinieneś może.
Aha.
Włączyli tą umiejętność?
Kanapka.
Włączyli. Super. Warcry! W sumie nie wiem, co tu się dzieje już za bardzo.
<laughs> No bo stworzyła się wielka kanapka.
W tej bitwie. No. The Great Summit of Death and Destruction.
Shame for this prey?
Shame for this prey! Moje jednostki, nie sypać się! Walczyć do śmierci.
Mogę ci to naprawdę zagwarantować.
Bring it on!
Our men are running from the battlefield. Shameful display!
Łucznicy.
Czekaj, jacy łucznicy? Ci łucznicy mówisz? <laughs> Nie uciekaj.
Climbing your windows, chopping your people up. O nie, moja armia się sypie. Niestety Stefol jest lepszy w Shoguna ode mnie. Powtarzałem to zawsze.
Nie.
Ale tylko trochę.
Niech ci będzie.
Widzisz, dużo zginęło twoich. I w ogóle bardzo dobra bitwa.
Tak, <laughs> bardzo dobra bitwa. Bardzo przegadana, z ciekawym oraz rozwiniętym komentarzem.
Jak to zawsze, na nas można polegać po prostu.
Tak, quality place.
Tak, my jesteśmy śmietanką polskiego YouTube'a, jeżeli chodzi o komentarze <laughs> do bitew.
Tak. Soczyste, mięsne i oraz rozbudowane.
Dobra, zaraz się zobaczymy sobie wyniki. O ile mi się Shogun nie dropnie.
Tak. I zrobimy analizę taktyczną. O!
No tak, według mnie przewagą Stefola było to, że lepiej gra w tę grę. <laughs> Tak, w tę grę.
W tę grę. To mogę ja to powiedzieć, że udało mi się fajnie tobie złapać linię w momencie, kiedy moi portugalscy terko stali z tyłu i bezkarnie strzelali, więc nałapali po 100 fragów.
No.
No i plus Nodachi.
Już to widzisz?
No już to widzę, ja mam szybciutki komputer, nie to co ty.
Kurde. Son of a bijacz.
Eee?
Ej, ale ja to znalazłem przed chwilą jednogigową kartę microSD. Haha.
O, do swojej wmontuj do komputera, może że będzie szybciej działać.
Wsadzę sobie <laughs> tak sobie jako RAM. I zaraz Unit Statistics. Zaraz zobaczymy.
Ej, weź ty się zastanów, ile byś takich kart SD wsadził do jednego slota.
U mnie. O, ale mi strzeliło.
To ma potencjał.
No. Bow Hero 20 zabił 301.
Tadakatsu Tetsubo Warrior zabił 33, albo ich 20. I dostali level.
Dlatego, że wyłapałem ich kawalerią i tak co chwilę cofałem, wbijałem, cofałem, wbijałem.
No, twoja kawaleria tutaj dość dużo zadziałała.
Hammer Anvile.
Ja miałem nadzieję, że ty będziesz miał więcej kawalerii i że będziesz miał ją na tym samym skrzydle co ja, nie na kompletnie drugim. No ale trudno. Więc użyłem moją kawalerię Yari do wbicia się w twoje naginaty. Bo czemu nie?
Bo można.
Na bogatości. Stać mnie. Dobra, to by było na tyle.
No. Bardzo fajna bitwa. I przegadana przede wszystkim.
No ale fajnie, że tak można grać tymi klanami, nie? Całkiem fajny system.
Tak, fajnie. Jest to bardziej zbalansowane.
No.
Nie ma imba weteranów na 9. poziomie z 250 zasięgu łukiem, przeładowaniem 90, który wali jak karabin maszynowy, na przykład.
Prawda. Dobra. To pa pa.
Prawda? Dobra.
Buziaczki.
Papa, ja też.